PoloniaTube, Agnieszka Majcher. Witam Państwa serdecznie. Rocznica śmierci generała Nila. Pierwsze kanadyjskie satelity w kosmosie. Uczciwość popłaca. 60 lat temu w więzieniu mokotowskim powieszono Nila, generała Augusta Emila Fieldorfa.
August Emil Fieldorf, generał Brygady Wojska Polskiego, bojownik o niepodległość Polski, dowódca KDW Armii Krajowej, zastępca komendanta głównego AK. Po wojnie aresztowany przez NKWD i wysłany do obozu pracy na Uralu. Następnie więzień UB. Pomimo tortur odmówił współpracy z Urzędem Bezpieczeństwa. Siedział w celi numer 11, bez stołu i bez krzesła, na cementowej podłodze, skazany na śmierć przez powieszenie. Wyrok wykonano 24 lutego 1953 roku w więzieniu mokotowskim w Warszawie przy ulicy Rakowieckiej.
Tak mało o nim się mówi właśnie dlatego, że on nigdy się nie dał złamać tej władzy sowieckiej i został przez to przeklęty.
Ciało pochowano w nieznanym miejscu. Od ubiegłego roku IPN we współpracy z Radą Ochrony Pamięci Walki i Męczeństwa oraz Ministerstwem Sprawiedliwości prowadzi na tzw. Łączce na wojskowych Powązkach prace ekshumacyjne w ramach projektu poszukiwania nieznanych miejsc pochówku ofiar terroru komunistycznego z lat 44-56. Wśród poszukiwanych jest także generał Nil. Jemu i wszystkim niezłomnym żołnierzom dedykujemy wiersz napisany przez naszego polonijnego poetę Aleksandra Rybczyńskiego. Recytuje sam autor.
Leżą głęboko zakatowani, zakopani w mazowieckim piachu, żołnierze Armii Krajowej i niedobitki oddziałów ocalonych sumień. Święte prochy przywalono marmurem z bezkarnie wyrytymi nazwiskami katów. I taka jest nasza ojczyzna. Bezimienne mogiły bohaterów wieńczą groby ich oprawców. Pomniki kłamstwa i hańby.
Ten 30-sekundowy filmik zaszokował opinię publiczną. Pokazuje, jak czterech quebeckich policjantów bije niestawiającego oporu człowieka, który wcześniej obrabował z bronią w ręku sklep. Brutalność policji nie miała uzasadnienia, a policjanci wyładowali jedynie swój gniew. Gdy film rozprzestrzenił się w internecie, władze policji zdecydowały o wszczęciu śledztwa, a policjanci zostali zawieszeni do czasu wyjaśnienia sprawy, bez prawa pobierania wynagrodzenia.
Pierwsze kanadyjskie satelity NEOSSat i Sapphire zostały wyniesione na orbitę okołoziemską. O pierwszej wiemy prawie wszystko, o drugiej informacje są o wiele bardziej powściągliwe.
NEOSSat może się okazać niezwykle przydatny w przyszłości, jeżeli do naszej planety zbliży się większy obiekt. Ostatnie uderzenia cząstek meteorytu w Czelabińsku ukazują niebezpieczeństwo, jakie nam zagraża ze strony nawet niewielkich kosmicznych skał.
Kanadyjski satelita NEOSSat ma je umiejscawiać i obserwować.
NEOSSat is something like 75 kilograms in weight. It's just the size of a big suitcase with a baffle sticking out the side. In space, it's able to search the sky 24 hours a day. There's no day-night cycle. And it can look near the sun for asteroids, which you can't easily do from the ground. So we're specifically looking for the types of asteroids that spend all their time orbiting near the sun.
Jest tak skonstruowany, by obserwować asteroidę Aten, która co jakiś czas pojawia się w pobliżu Ziemi. Kiedy uda się wykryć asteroidę i ją obserwować przez jakiś czas, można z dużym prawdopodobieństwem i dokładnością obliczyć jej orbitę, a dzięki temu prognozować przyszłość na rok, a czasami na kilka dziesięcioleci naprzód. Jeśli poznamy jej trajektorię, możemy w przyszłości starać się przeciwdziałać ewentualnej katastrofie. NEOSSat będzie krążył wokół Ziemi na wysokości 800 km. Satelitę zbudowała firma Microsat Systems z Mississaugi. Jego skonstruowanie zostało sfinansowane przez Canadian Space Agency i Defense Research and Development Canada.
Celebrate an important milestone in the development of our government's space capabilities. Satellite technology is also vital to military operations. For the Canadian Forces, operating in the world's second largest country, with the longest coastline, rugged terrain, vast distances, varied weather systems, satellite technology is absolutely crucial.
Drugi satelita, Sapphire, to pierwszy skonstruowany na potrzeby kanadyjskiego wojska, którego zadaniem będzie zwiększenie przestrzeni świadomości sytuacyjnej. Tak jest napisane w komunikacie, cokolwiek to znaczy. Wiemy tylko tyle, że metrowej długości satelita waży 150 kg, będzie wspierał kanadyjskie i międzynarodowe operacje wojskowe oraz będzie działał w ramach systemu obrony Ameryki Północnej NORAD. Sapphire zostanie umieszczony na polarnej orbicie synchronicznej. Kanadyjskie satelity wraz z pięcioma innymi wyniósł na orbitę hinduski statek kosmiczny Polar Vehicle.
First stage is Lift off normal. Strap-ons, 4 number of solid strap-ons.
और तालियों के गड़गड़ाहट के साथ
P1 tracking. R3 tracking.
आसमान की ओर बढ़ता हुआ, अपनी सफलता की कहानी कहता हुआ।
W Toronto nielegalni imigranci będą mieli takie same prawa jak legalni. Ta rewolucyjna decyzja Rady Miasta spotkała się ze skrajnymi reakcjami.
As we stand here today and get ready to march, we need to remember all the friends, all the community members, all our fellow activists that we've lost to detention centers, to prisons, maximum security And to deportation.
Liczne i głośne demonstracje niezadowolonych odniosły skutek. Władze miejskie Toronto podjęły decyzję o stworzeniu pierwszego w Kanadzie miejsca, gdzie każdy może mieć dostęp do miejskich usług bez względu na status migracyjny. Postanowiono udostępnić usługi i świadczenia dla około 100 do 200 tysięcy ludzi, ponieważ na taką ilość szacuje się liczbę nieudokumentowanych imigrantów w Toronto. Jak zapewnia Rada Miejska, będą mogli oni korzystać z wszelkich usług i świadczeń municypalnych bez obaw o zatrzymanie czy deportację. Innymi słowy, zrównany zostanie status nielegalnych i legalnych imigrantów. Nie jest jednak na razie jasne, czy będą również mieli dostęp do świadczeń prowincyjnych, jak na przykład subsydiowane mieszkania. Tylko trzech radnych głosowało przeciwko decyzji Rady, w tym wiceburmistrz Doug Holyday oraz szef Wydziału Robót Publicznych Denzil Minnan-Wong. Zdaniem tego ostatniego pójdzie w świat przekonanie, że łamanie prawa jest okej, a nasze miasto przykłada do tego rękę.
Bezdomny z Kansas City w Stanach Zjednoczonych oddał pierścionek z diamentem, którego właścicielka przypadkiem wrzuciła go wraz z drobnymi do żebraczego kubka. Właścicielka zguby była tak wdzięczna mężczyźnie, że zainicjowała dla niego zbiórkę pieniędzy w internecie. Do tej pory pozyskano blisko 140 tysięcy dolarów. I wciąż jeszcze znajdują się osoby, które uczciwość żebraka chcą wynagrodzić.
You spare that change today, sir? God bless. You spare that change today, sir? Thank you. God bless.
Billy Ray Harris mieszka pod mostem. Codziennie wystawia swój papierowy kubek i żyje z datków przechodzących obok niego ludzi. Jedną z takich osób była Sarah Darling, która w odruchu miłosierdzia wysypała do kubka całą zawartość portfela. Zapomniała o tym, że schowała tam swój zaręczynowy pierścionek z diamentem. Ten pierścionek miał dla Sary wyjątkowe znaczenie. Nosiła go niemal zawsze. Ściągnęła z palca tylko na chwilę, bo miała kłopoty ze skórą. Dopiero następnego dnia zdała sobie sprawę z tego, że wraz z drobnymi pozbyła się bezcennego dla niej skarbu. Sara poszła z powrotem w miejsce, w którym spotkała bezdomnego, ale go tam nie było. Spotkała go dopiero następnego dnia. Po krótkiej rozmowie Harris powiedział, że przechował dla niej pierścionek. Właścicielka zguby była tak szczęśliwa, że wraz z mężem postanowiła zorganizować w internecie zbiórkę pieniędzy. Billy Ray Harris wydaje się być zaskoczony takim obrotem sprawy. Podoba mi się to, ale nie uważam, że na to zasłużyłem. Do czego doszło na świecie, skoro to wszystko wydarzyło się tylko dlatego, że ktoś oddał coś, co do niego nie należało. Wydaje się, że to właśnie te, przywracające właściwy porządek rzeczy słowa żebraka najbardziej docenili internauci. W ciągu tygodnia przyłączyło się do akcji zbierania pieniędzy ponad 3000 osób z całego świata. Zbiórka ma potrwać 90 dni, całość pieniędzy zostanie przekazana Harrisowi.
Autobusy przegubowe już jesienią pojawią się na torontońskich ulicach. Dla Torontończyków to będzie nowość. Dla nas to okazja do wspomnień.
Za kilka miesięcy jesienią wyjadą na ulicę Toronto przegubowce. Autobusy mało znane Torontończykom. Jeździło wprawdzie po Toronto przed 10 laty kilka przegubowych węgierskich Ikarusów, ale szybko zostały wycofane, bo rdzewiały od środka. Polakom widok nowych autobusów zapewne przypomni stare czasy, gdy jeździli niemiłosiernie zapchanymi, poczciwymi, przegubowymi ogórkami z fabryki w Jelczu. A i węgierskie Ikarusy nie były im straszne i nikt o rdzy, jaka je zżerała, nawet nie myślał. Torontońskie przegubowce wyprodukuje firma Nova Bus z Quebecu. Każdy z nich ma kosztować prawie $1 000 000. Mają zabierać dwukrotnie więcej pasażerów niż autobusy standardowe. Jeżeli Torontończykom się spodobają, to TTC zamierza ich kupić więcej za 120 milionów.
W ciągu dnia bez opadów. Słońce lekko wyjrzy za chmur. Najpierw -1 stopień, potem wzrośnie do 2. Pamiętajmy o życzeniach imieninowych dla Antoniny, Cezarego i Wiktora. Agnieszka Majcher. Do zobaczenia.
Już od teraz na PoloniaTube, codziennik polonijny w Twoim domu.
Na Twoim komputerze, na Twoim smartfonie, gdziekolwiek jesteś, będziesz mógł widzieć, oglądać codziennie.
Violetta Kardynał.
Jan Wichrowski, zapraszamy.
Zapraszamy.